Siema, tutaj Sixens. Dzisiaj otworzę sobie paczkę ze odpalaj.pl. Już rozpoczyna się zbieranie stawu sylwestrowego. Nie wiem, od której strony tylko mam otworzyć, więc no od tej otworzę. Ładnie sobie tutaj moim nożykiem. Dostałem pyszne chrupeczki, fajnie się kleją. Chociaż bezpiecznie zapakowane, nie? Odpalaj.pl nie jest moim sponsorem, ale mogłoby. Jest koperta. Odpalaj.pl. Pakował Krzysiek. Dzięki, Krzysiek. Odpalaj.pl. Wlepka jakaś. Uhuhu. Dziękuję bardzo, Odpalaj. Jest jeszcze jakaś kolejna wlepka. I zapalniczka żarowa. Odpalaj.pl. Dziękuję bardzo. Są gratisiki. Bardzo fajne. Na porządku trochę huku. Petardy z piskiem. Są to petardy H3 X-Shock. Huk z gwizdem dwugramowe. Gratisik jakiś. Bączki są. Bączki, z tego co się nie mylę, od Jorge. O, to już jest widzę, to na koniec. O. Teraz mniejsze. A dobra, mogę już zacząć od tego, już trudno. Miał się od tego nie zaczynać, ale... Dwie takie kosteczki mam. Smile. Ląd chyba 2 metry. A mi się tej pianki wysypuje, ja to muszę jakoś... Dobra, położę sobie na ziemi po prostu. O. Ruskie cukierasy, krakesy od Jorge. Kolejne dwa. I trzecie. Mini rakietki piszczące. Latające patyki. Bumbery dwugramowe. Chyba, nie wiem. Nitraty.
Te wączki właśnie. Korsarze. Bardzo mała chusteczka Retony. Kulki dymne od Hestii. Stroboskopy. Bzyczki. Nowe fontanny, tanie dosyć. Super Piccolo Hestia. Mega kulki dymne. To jest takie, nie pamiętam sobie, jak to się nazywało. Ale fajne. Jeszcze jedno. Amigo. Petardy ze stroboskopem. I to chyba tyle będzie. No. Jeszcze jedno ogłoszenie parafialne. Spodziewajcie się testów tych produktów na kanale.